Programu jest Castorama.
Dzień po dniu niskie ceny.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam gorąco i serdecznie w moim detektywistycznym gabinecie. Dzisiaj z okazji ósmych urodzin Radia Wawa wydanie specjalne The Best of Detective Invective, czyli wspomnień czar.
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy to jest informacja e, autobusy?
Tak.
E, dzień dobry, Gudzeny Malana Bagono Du z tej strony.
Tak.
Jestem e, Murzyny takie, e, nie z polskie, tylko takie Murzyny Afryka.
Mhm.
E, e, you understand?
Tym bardziej jest mi miło.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego?
Mówię, że tym bardziej jest mi miło, że mogę z panem rozmawiać. Słucham.
Dobrze. E, proszę pani, ale niech mnie pani nie myli z moim bratem kuzynem Malana Bagono D. On e, T, e,
Ale ja naprawdę nie znam pana brata, no ale o co panu chodzi?
Du. E, Proszę pani, się chciała takie e, orientację, prawda? E, Żeby się dowiedzieć, czy, czy wy e, do mm, w Chełm jedziecie.
Chełm?
Chełmy, tak.
Tak, ale z dworca Stadion.
E, dobrze, a czy do Krakowa?
Do Krakowa są.
Są. I czy, i czy to też trzeba w Chełmie?
Z dworca zachodniego. Proszę?
E, Czy to jak do Krakowa, to też jest w Chełmie?
Nie, nie przez Chełm, nie.
Znaczy, nie przez, to nie wiem, może źle mówię.
Tylko?
Wy. Wy, Chełmie. Bo to mi mówiły tu z akademika dzwonię, e, że e, takie kolegi, że jak się jedzie w polskie e, tutaj autobusy, e, to trzeba jechać takie właśnie w Chełmie.
Tak. <laughs> Pan żartuje sobie ze mnie, tak?
Nie, to mi takie kolegi tu mówiły, e, Marek taki.
Nie, to pana, pana w butelkę nabili.
To, proszę pani, mi powiedzieli, że trzeba jechać w Chełmy, bo podobno kierowcy rzucają mięsem i że podobno... Dobrze mówię?
No może i... Aha, bo mięsem rzucają.
Mięsem. I że podobno nie dostał ten Marek, że dostał podobno w głowę tym mięsem jakieś wołowa, podobno mięso takie z kości. I że to boli, że rzucają. Czy to jest prawda?
Nie boli, nie rzucają. Bezpieczni są.
Nie rzucają?
Nie.
To co, dlaczego mi ten Marek takie mówi rzeczy, że trzeba w Chełmie jechać?
No widzi pan?
A pani też mówiła, że trzeba. Na początek tej e, naszej e, dyskusji.
Proszę. Nie, no bo myślałam, że pan idzie do Chełma, do miasta.
Nie, to ja mówiła w Chełmie.
Nie, nie w Chełmie.
To trzeba, to niech mi pani powie, co ja muszę mieć na sobie, żeby pojechać.
Co pan musi mieć na sobie?
Tak.
Ale nie, niech pan jeszcze raz mi powie.
Dobrze. Proszę pani, czy ja muszę mieć hełmy na głowie?
Czy to jest tak...
Nie no, hełma pan nie musi mieć.
Czy to jest obowiązek jakiś taki? Halo? Halo?
Także może pan normalnie się letnio ubrać.
Jak?
Letnio pan się ubierze, najwyżej jakąś czapkę od słońca. Hełmu pan nie musi mieć.
A, dobrze. Czyli to ja mam cię ubrać jak? Letnio?
Letnio pan się ubierze, jakaś jasna koszulka, spodenki krótkie.
A czy może być przepaska takie biodrowe?
Proszę?
Czy może być przepaska biodrowa?
Przepaska biodrowa.
Halo?
Wie pan, że naprawdę trudno mi panu doradzić, no.
Bo ja nie wiem, czy bo jest takie upały, że ja tu sobie w, akade w akademiku sobie chodzę w przepaskę, pod prysznic na przykład.
No i są upały, owszem. No wie pan, no ale nie wiem, czy to w autobusie wypadałoby.
Tak?
Chyba raczej doradzam spodenki krótkie.
Czyli nie przepaski. Jeszcze mam pytanie, czy za włócznie muszę, za dzidy, wie pani co to jest dzida?
Tak, wiem.
Czy za dzidę muszę bilety płacić? Długie.
Nie, do Krakowa za dzidę się nie płaci.
Dwa metry.
Za darmo pan może zawieźć.
Dzidę, a kozę?
Kozę? Koza musi mieć kaganiec.
A, to znaczy to jest takie na pysku?
Tak, tak, żeby nie ugryzła kogoś.
A, bo ja i tak zęby jej wybiłem.
Proszę?
Ja mówię, że ja i tak zęb, zęby jej wybiłem.
A. No to jak nie ma same dziosła, to nie ugryzie.
Halo?
<laughs> To nie musi pan.
Bo ona mi wszystko mi zjadała.
Wszystko zjadała.
Kabel od telewizji tu w akademiku zjadła. Moje paszporty, wszystko, kalosze moje zjadła.
Dziosłami to nie ugryzie. Nie, tam dziosłami nie ugryzie. Może pan wziąć ją bez kagańca. Tylko świadectwo szczepienia.
Tylko jej... Dobrze. Szczepienia z czym?
No szczepienie. Halo?
To, to co ja mam e, szczepić ją z...
Musi pan mieć świadectwo szczepienia, żeby koza była uszczepiona na wściekliznę.
A nie, ja myślałem, że ja mam ją szczepić z czymś, na przykład z kozłem.
Nie, z niczym pan nie będzie ją szczepiał. No pan sobie na smycz ją weźmie.